Dzień dobry Państwu, witam Ciebie, Anetko. Proszę Państwa, Magawena.
Dzień dobry.
Aneta Knop, Mariusz Dąbrowski, witamy serdecznie. Proszę Państwa, bardzo dużo zapytań ostatnimi czasy otrzymałem, czy wiem, jak używać jodyny czy płynu Lugola, bo doktor Jaśkowski kiedyś się wypowiadał na ten temat, jak go trzeba używać. Oczywiście ze, ze względu na to wielkie zagrożenie, które gdzieś tam ze strony ukraińskich elektrowni do nas teoretycznie ma napłynąć. Proszę Państwa, ale sprawa wynikła taka, że podobno już jodyny w Polsce brakuje.
Dokładnie tak. Też takie zapytania słyszałam, docierają, ale e, wspominaliśmy wcześniej o tym, że my znamy rozwiązania i chyba mówiłam to przy pierwszym spotkaniu naszym produktowym, kiedy właśnie chwaliłam się, jak bardzo pomogła mi kura. A, bo otóż to okazuje się, że my mamy właśnie w tym preparacie substancję, która może zastąpić płyn Lugola.
Tak, ponieważ jest to substancja, która maksymalnie oczyszcza organizm ze wszystkiego, czyli z metali ciężkich, z...
Pierwiastków radioaktywnych, bo sprawdzałam dokładnie, jeszcze przed chwilą dokładnie sprawdzałam, czy są publikacje naukowe. Są publikacje naukowe i jest pochłaniane z, z komórek, bezpośrednio z komórek, je, są pochłaniane również pierwiastki radioaktywne. Tak jest napisane. Metale ciężkie, pierwiastki radioaktywne są dzięki temu, te, tej substancji odtransportowywane, od, wydalane z organizmu. Także
Mamy oczyszczacz, oczyszczacz dla organizmu, ale to my o tym wiedzieliśmy już wcześniej, tylko...
oczyszczacz. Nie spodziewaliśmy się takiego zapotrzebowania i takiej reakcji, no, no wiemy, jakie są teraz specyficzne czasy.
Tak.
Generalnie chciałabym też powiedzieć o tym, proszę Państwa, że bardzo ważny to też jest spokój psychiczny, bo może, może, ja, może ja często nie mówię o tym, o tym aspekcie właśnie takim też mentalnym, ale oczywiście mamy narzędzia, które nam są w stanie bardzo pomóc, e, pomóc oczyścić, czyli tak, formuła, to jest formuła, proszę Państwa, kwasy humusowe, czyli kwasy huminowe i fulwowe, e, one mają ogromną, ogromną wartość odżywczą dla organizmu i zmieniającą P H. To tak powtórzę, żebyśmy wiedzieli, co to w ogóle jest. E, Czyli wszelkie, e, wszelkie stany obniżenia P H, zakwaszenie organizmu, przemęczenie organizmu, Wyczerpanie organizmu z pierwiastków, czyli przewlekłe zmęczenie, sportowcy, osoby po chemioterapiach, osoby przygotowywujące się do zabiegów, które potrzebują odkwasić organizm i potrzebują go zregenerować, domineralizować, no to za to są odpowiedzialne kwasy fulwowe i huminowe, czyli tak w nawiasie mówiąc humusowe.
Proszę Państwa, tutaj, tutaj też trzeba dodać y, absolutnie już setki, jak nie tysiące badań naukowych mówiące o tym, że komórki rakowe giną przy P H tam chyba siedem sześćdziesiąt dwa.
Mhm. Mhm. Powyżej, tak, tak jest.
siedem sześćdziesiąt dwa to
A tutaj podnosimy, podnosimy wartość y, P H. Uwaga, ja mówię kwasy, też mówi, mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku, ale one alkalizują środowisko, czyli
tak, mówimy na to kwasy, ale jest to alkalizują, ponieważ one, one same mają odczyn alkaliczny w granicach powyżej dwunastu, tam dwanaście cztery, dwanaście sześć.
tak. Kolejna rzecz, którą mamy w tym naszym preparacie Kura, a to bioaktywny likopen pochodzenia naturalnego, organicznego z bardzo unikatowego owocu. Jest to ekstrakt. I teraz właśnie, co to znowu jest ten likopen? Znowuż mamy, znowuż mamy ekstrakt, który jest bogaty w cynk, witaminę C, w związki mineralne, ale przede wszystkim chodzi o ten likopen, czyli substancję, która jest tak silnym antyoksydantem, że wspomaga wszelkie kuracje, znowuż. Znaczy kur-, wszelkie kuracje u takich osób, które zmagają się z nowotworami, czy chcą poprawić wzrok, poprawić kondycję organizmu, bo likopen nie tylko jest ważny dla, w kuracjach antynowotworowych, zwłaszcza tych hormonozależnych, czyli no, hormonozależne, no to będzie u mężczyzn leczenie na przykład tam prostaty, u kobiet jajniki, macica,
No prostata, piersi, tarczyca.
tak, nowotwory piersi, tarczyca. Także to jest tak, kolejny składnik. No cynk to jeszcze jest odporność, witamina C odporność, piękna skóra, bo, bo witamina C jest potrzebna właśnie do tego, żebyśmy wytwarzali własny kolagen. Także tutaj beta-karoteny, piękna skóra, ładne paznokcie, ładne włosy, prowitamina A i E, też anty, antyoksydanty, witaminy młodości, odporności. O tym wszystkim możemy poczytać. Ale um, tutaj mamy pewien nośnik, glino, glinokrzemian, tak? Uczyłam się tej nazwy, można różnie, różnie o tym mówić. Glinokrzemian z rodziny kaolinitów. I to jest, to jest właśnie ta klucz, kluczowa, kluczowa substancja odpowiedzialna za to, żeby odprowadzać z organizmu właśnie te metale ciężkie, czy tutaj te pierwiastki radioaktywne, promieniotwórcze i wyprowadzać je.
On działa, on działa tak troszeczkę na zasadzie gąbki, tak?
Wy...
Że właśnie zasysa to, co w organizmie jest niepotrzebne, to, co komórki chcą wyrzucić, tak?
Tak jest. Jest to, jest to użyta forma transportera w tym, w tym preparacie, która ma taką, taką właściwość. Więc proszę Państwa, nie trzeba tylko i wyłącznie stosować metody e, jodynowej, ale, ale można wykorzystać wiedzę, naukową wiedzę, bo to chodzi o to, że to jest wiedza naukowa, to są a, publikacje, badania.
Jodynowej, tak.
A, sprawdzaliśmy, pamiętam niedawno, ile jest publikacji, jest ich bardzo dużo na temat chociażby tej e, techniki, metody transportowania substancji do komórek. Jest tego bardzo dużo, także, i, i, także my przekazujemy wiedzę, która już jest udokumentowana. To nie są nasze wymysły, to jest udokumentowana wiedza, z której warto korzystać, czerpać, wiedzieć, e, zabezpieczyć się i, e, i, i cieszyć się życiem, po prostu cieszyć się życiem. A, i zaczęłam na początku mówić o, tej, tej, o tym aspekcie psychicznym, bo najgorsze jest to, co się teraz dzieje, czyli szerząca się panika na temat tego, że być może coś zaraz złego się wydarzy z naszym stanem zdrowia i to masowe wy- wykupywanie um, jodyny, tak? Um, proszę Państwa, kiedy my czasami zapobiegawczo myślimy o tym, że na coś możemy zachorować, to możemy na coś <laughs> zachorować. Ważne jest w całym Doktor Hamer, Pięć Praw Natury, psychologia, właśnie, właśnie cała ta parapsychologia taka medyczna.
Tak, tutaj się kłania szkoła doktora Hamera. Tak.
To są bardzo ważne aspekty. Chcę o tym powiedzieć dlatego, bo myśląc o tym, że, że czemuś będziemy zapobiegać, ale myślimy o tym stanie zachorowania, my możemy sobie go po prostu, my, my pokazujemy gotowość, tak, że możemy się, że możemy, że możemy sobie pochorować.
Mhm.
Optymizm jest dla nas ważny, spokój wewnętrzny, racjonalność, nie podejmowanie takich masowych, masowych zachowań, jakby wyjście z tych, z tych masowych, z tej masowej paniki.
Racjonalność.
To uspokojenie siebie to nam przyniesie tyle korzyści, tyle spokoju, że też poprawi nasze, naszą tutaj odporność, nasz, nasz spokój wewnętrzny. Bo mówimy bardzo dużo o odporności, mówimy bardzo dużo o narzędziach, które wspierają, wspierają naszą odporność, nasz, nasze procesy zdrowienia. Ale uwaga, nasza odporność to są, tak bym podsumowała, trzy mechanizmy. To jest ta, ta część taka organiczna, na którą możemy wpływać organicznie. A to jest druga część, to jest stres, a trzecia część to jest, to jest zmęczenie, praca, wyczerpienie, czyli, czyli taka organiczna, fizyczna i taka mentalna. Mentalna to można powiedzieć taka jeszcze energetyczna, energetyczna.
Informacyjna i energetyczna. Tak.
I, i proszę Państwa, my dość często y, nauczyliśmy się dbać o tą część organiczną, coś kupić dla siebie, mhm. nauczyliśmy się, że możemy coś, coś zjeść, coś kupić, coś przyswoić. Dbamy też o tą część fizyczną naszego ciała, czyli spacer, siłownia, odpoczynek, ok, ale już zapominamy kompletnie o tej części energetycznej, duchowej, mentalnej, psychicznej, parapsychicznej. Zauważyłam, że zaczynamy to nazywać w bardzo różny sposób. Wiemy, o co chodzi. Chodzi o tą mhm. część energetyczną. Energetyka to jest bardzo dobre słowo. Może ja tym sposobem powiem, powiem, jak ja bym też widziała wsparcie dla Państwa w tej części. Chyba ostatni odcinek był też o wodzie.
Chciałabym tylko dodać tak krótko, że w zasadzie są też narzędzia, o których może w przyszłości będziemy mówili, gdzie będzie można wpłynąć na tą część energetyczną, wspierając, wspierając, jakby przyspieszając, poprawiając ten proces zdrowienia. Ale nie jest dobre, albo inaczej powiem, powiem pozytywnie, bardzo dobrze jest wyjść z tego chaosu medialnego, z tej paniki medialnej i po prostu zwolnić, uspokoić się, wyciszyć.
Uspokoić się.
To będzie też ważne, e, ważne, żeby, e, żeby czuć się dobrze teraz.
Powiedzmy, proszę Państwa, jeszcze raz, jak się przyjmuje kurę. Kurę przyjmujemy trzy razy dziennie, rano, południe, wieczór, po jednej y, kapsułce. W stanach ciężkich podwajamy dawkę.
Mhm.
Tego się nie da przedawkować. Są skutki uboczne, oczywiście, że są. Proszę opowiedz o skutkach ubocznych kury.
Tych dobrych i tych niedobrych.
<laughs>
<laughs> Dobrze, opowiem.
Te niedobre, no to jest troszeczkę dziwny zapach przez pierwsze kilka dni.
Um, tak. Pierwszy, do, pierwszy, drugi, pierwszy dzień może jeszcze nie zauważymy. Drugi, trzeci dzień zaczynamy wydalać, e, wydalać związki toksyczne wraz z moczem, z oddechem.
Toksyny z organizmu.
Mogą wystąpić, pojawić się jakieś lekkie wypryski skórne, jakieś wybroczynki. To jest normalne. Dwa, trzy dni góra.
Organizm się musi jakoś tego pozbyć, tak.
Musi, tak, musi, musimy te, musimy te rzeczy z siebie w jakiś sposób wyrzucić, najczęściej właśnie przez, przez układ właśnie wydalniczy, czyli skóra, pot, mocz, oddech. To są, to są te główne drogi wydalnicze. Po paru dniach zaobserwujemy wzrost energii, będziemy się lepiej czuć, zaczniemy lepiej, lepiej spać. Bardzo rzadko, aczkolwiek, aczkolwiek bardzo rzadko, może się tam trochę przeczyszczenia pojawić, ale ra- raczej to jest jedna na kilkadziesiąt osób. Ważne jest, żeby bardzo dużo wody pić. Cały czas woda, woda, woda. Piszecie Państwo maile, bo spożywacie, testujecie. Ja zawsze przypominam, dużo wody, dużo, dużo wody, żeby, żeby móc też sobie tutaj te swoje płyny ustrojowe wyczyścić. No i cóż, można, można zeszczupleć, można poprawić metabolizm, ładnie wyglądać, w efekcie końcowym, finalnym oczyścić swoją skórę, organizm, dobrze, dobrze się poczuć, wzmocnić odporność, zwiększyć siły witalne, odkwasić organizm. Te spektrum tego, co się będzie działo, będzie zależało od tego, co jest. Też czasami w mailach spotykam zapytania, kiedy spodziewać się rezultatu, w zależności od tego, do jakiego stanu doprowadziliśmy nasz organizm.
Mhm.
Jeśli spotykam osobę, która bardzo dobrze się odżywia, albo przynajmniej tak myśli, bo nie wiemy, co spożywamy. Spożywamy czasami super warzywa, ale z Roundupem, tak?
Tak.
Czy z, czy z glifosatem, to chyba tak się nazywa, z glifosatem. To jest moje wyzwanie, bo ja kocham warzywa, kocham wegańskie jedzenie, a tam przecież jest mnóstwo tych oprysków i, i tych rzeczy takich negatywnych i odczuwam tego skutki i, i wiem, że osoby, które wydaje im się bardzo dbają o siebie, czasami muszą się oczyścić właśnie z tych, z tych środków ochrony roślin, które są, no, no niestety są, są wszędzie. W wodzie jest plastik, trzeba się oczyszczać.
W zależności od tego, do czego siebie doprowadziliśmy poprzez właśnie chociażby te trzy czynniki. Stres, e, tak, e, i jeszcze myślenie, które może być komponentą e, doprowadzającą nas do jeszcze gorszego stanu zdrowia, kiedy jesteśmy pesymistami, kiedy, kiedy, się, kiedy panikujemy, kiedy pozwalamy sobie na lęk, na strach, na wchodzenie w te rzeczy, bo my po prostu pozwalamy, podejmujemy decyzję, że wchodzimy w te aspekty e, stresujące i, i po prostu to w pewnym momencie organizm jest zmęczony własnym stresem, własną paniką, tym siedzeniem w tych, w tych rzeczach negatywnych i jest zmęczony, odpuszcza i choruje.
Nieprawidłowe odżywianie, tak.
Po prostu nagle, nagle po prostu zaczynamy chorować. Weźmy pod uwagę te trzy aspekty, jak wygląda nasze życie, podsumujmy je, bo to, gdzie jesteśmy teraz z naszym zdrowiem, to jest wynik naszego poprzedniego myślenia, funkcjonowania i całego życia, począwszy od, od, od tak naprawdę dzieciństwa. Więc odpowiadając na pytania, ile czasu, są osoby, które dość szybko odczuwają poprawę, bo mają organizmy dość energetyzowane, o dużej zdolności do regeneracji i te procesy zachodzą szybciej. A są osoby, które mają bardzo zniszczone organizmy stresem, przemęczeniem, traumami, złym, złym, złą jakością jedzenia, chorobami, nadużywaniem leków i wieloma innymi czynnikami chemicznymi, które wpływają destrukcyjnie. I taki organizm będzie potrzebował najpierw porządnej dawki, żeby się oczyścić, porządnej dawki, żeby potem odżywić tkanki, a potem jeszcze dużo, dużo, dużo substancji, żeby, no, żeby, żeby to utrzymać, żeby, żeby doprowadzić do, do takiej, takiego stałego, do, do stałej poprawy e, swojego samopoczucia i zdrowia. Także w zależności co się dzieje, na rezultat możemy poczekać wcześniej e, albo później. Nie?
To, co jeszcze ja chciałem powiedzieć, to proszę Państwa, dostaliśmy takie informacje, ale to są jakby nasze kolejne badania, a mianowicie, że w zależności od tego, w jakim cyklu fazy księżycowej się zaczyna brać preparaty, tak one mogą wpływać na, na organizm i tutaj badamy to.
Mhm. Mhm.
Jest to jakaś tam wiedza.
Mhm.
Chętnie, chętnie to przetestujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale coś jest na rzeczy w każdym bądź razie. Nie wiem, czy to u wszystkich dokładnie tak samo będzie działało, ale będziemy mieli, będziemy mieli na pewno na ten temat informacje. Polecamy kura, jeżeli chodzi o brak tych takich y, zabezpieczających nas mm, preparatów jodowych.
Mhm. Kuracja, tak, tak.
Tak, to, to, to możemy to zamienić, to jako zamiennik.
Kuracja e, oczyszczająca z tych metali i pierwiastków szkodliwych.
To, co Anetka mówiła o stresie. Proszę Państwa, X osiem ampułki mhm. z ksantohumolem. Muszę powiedzieć jedno. Ksantohumol przechodzi przez barierę krew-mózg, przez co potrafi też wpłynąć na szyszynkę i na wytwarzanie serotoniny w organizmie, a serotonina to jest właśnie ten hormon, który odpowiada za nasze szczęście.
Mhm. Hormon, tak. O, no to ja jeszcze trochę o kurze, parę zdań, bo e, okazuje się, że e, nasz transporter e, połączony z kwasami humusowymi skóry, e, a właśnie, jeszcze jest jeszcze jedna ważna rzecz, bo tutaj mówisz o barierach krew-mózg i o tym, co się dzieje w głowie. Genialny jest ksantohumol, ale nie wiem, czy Państwo wiecie, myślę, że wiecie, bo jesteście bardzo dobrze wyedukowani, macie dostęp do wspaniałej wiedzy, widać to w komentarzach czasami. Hormony mają początek swojej drogi w jelitach.
Tak.
I te dobre, i te niedobre. Jedne i drugie hormony, i te odpowiedzialne za te nasze optymistyczne nastroje, i te odpowiedzialne za obniżanie nastrojów. E, mają swój początek oczywiście w florze bakteryjnej jelit. I uwaga, udowodniono, że pewne substancje znajdujące się w produkcie kura absorbują negatywne hormony, czyli w ten sposób odwracają, odwracają jakby tą, ten, ten stan, czyli są w stanie zmniejszyć, inaczej, są w stanie poprawić nam też nastrój. Już pomijam tutaj na przykład ksantohumol, ale sama kura też działa w, w efekcie stosowania, działa e, pro, jak to powiedzieć, nie że antydepresyjnie, ale poprawiająco nastrój, po prostu poprawiająco nastrój, absorbuje e, produkujące się tutaj, e, tam nie chciałabym teraz skłamać, bo tam bardzo w tych publikacjach naukowych konkretnie były napisane, które hormony, ale chodzi o to, że zmniejsza wydzielanie negatywnych hormonów produkowanych w jelicie.
Mhm. Mhm.
Także to też mówię o tym, bo mówimy o nastroju. Ważna rzecz.
Znaczy tutaj jest mechanizm tego typu, że komórki chcą się pozbywać to, czego im nie jest, co im nie jest potrzebne.
Mhm.
I podstawiamy im wagoniki w postaci kury, do których komórki mogą to po prostu załadować.
Tak.
I te wagoniki są wydalane z naszego organizmu. Taki jest mechanizm. Jak mówimy o ksantohumolu, mówimy tutaj przede wszystkim o stanach przeciwzapalnych, o, o działaniu przeciwzapalnym, ale również wytwarzanie serotoniny.
Dokładnie tak.
To jest fantastyczna rzecz, także Państwo zresztą sami meldujecie, że to bardzo dobrze działa.
Fox, przepraszamy, nadal nie mamy pudełek, <laughs> ale, ale już jest etykieta, już jest, już jest to popakowane, czekamy na pudełeczka, które lada dzień potra- muszą się pojawić, także myślę, że też lada dzień pojawi się Foxik w sklepie.
Ale piękna etykieta już jest. E,
I proszę Państwa, te trzy produkty, X osiem, Kura i Foxik, to jest nasza apteczka domowa. To powinno się znaleźć faktycznie w każdym domu. Naturalne produkty, bez żadnej chemii, bez żadnych syntetycznych składników. Wszystko jest naturalne.
nie można ich przedawkować, można je w dużej ilości spożyć, ale po co?
Tak.
Bo mamy, mamy tak zwaną obliczoną wchłanialność.
Tak.
Jedna ampułka dla osoby no takiej sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów, no nawet cięższych, tak?
Dziennie, tak. Tak.
Na dzień wystarcza. To jest, to jest obliczone, że tu jest taka dawka ksantohumolu, która jest maksymalnie wchłanialna na dzień i, i nie ma potrzeby brania więcej, aczkolwiek jeśli macie ochotę, e, jeśli macie ochotę Państwo, można, oczywiście, że można więcej, tylko wchłanialność maksymalna jest maksymalną wchłanialnością.
Ja sprawdzałem, ja sprawdzałem, proszę Państwa, dziewięć ampułek dziennie, czyli trzy razy trzy przy, przy kowidzie, co mi ograniczyło kowida do dwudziestu czterech godzin, jak już mówiłem. Żyję i nawet nie miałem żadnych skutków ubocznych, nic się nie działo, ponieważ, no właśnie, jest ta pewna, pewna wielkość wchłanialności na kilogram masy ciała i ja chciałem tylko zobaczyć, co będzie, tak? Co będzie, jak się dosyć sporo przedawkuje, czyli tam pięć czy sześć razy przedawkowana, przedawkowana dawka.
Co do Foxa, um, też trudno go przedawkować. Ja sobie wypiłam raz pewnego razu, wypiłam sobie całego Foxika.
I żyjesz.
Żyję. Ksantohumol z kurkuminą ciężki do przedawkowania. Generalnie smak jest dość specyficzny, ale niektóre osoby w trakcie stosowania mówią, że się przyzwyczajają i lubią, niektórzy nie.
Fox działa bardzo szybko, ale też yy, na krótko, tak?
Um,
Czyli on działa, powiedzmy,
szybko, tak, piętnaście dwadzieścia minut i czujemy ulgę w drogach oddechowych, bo zmniejsza tutaj bóle gardła, drapanie, chrypkę yy, i działa ochronnie, przeciwwirusowo na błony śluzowe, tutaj zwłaszcza yy, gardło, krtań. To jest ważne, że działa ochronnie, że tutaj te, ta, ta droga...
są tacy odważni, którzy psikają sobie do nosa ten, ten.
Są odważni, mówią, że działa dobrze, aczkolwiek to jest mocny preparat, jeśli chodzi o zapach, tak, i zabarwienie, także są odważni. I tak samo wiem, to też są, jest bardzo dużo publikacji naukowych, które mówią o tym, że nie stwierdzono skutków ubocznych substancji zawartych w tym preparacie, jeśli chodzi o, o działanie na organizm. Tutaj ważne woda. Pijemy dużo wody, to trzeba pamiętać.
No bo trzeba wypłukiwać te, te toksyny, oczywiście, że tak.
Tak. A tutaj ksantohumol razem z kurkuminoidami, tak, z kurkuminą.
Kurkuminą.
E, też bardzo fajny skład przeciwprzeziębieniowy, wspomagający też kurację e, takie onkologiczne, no bo kurkuma jest genialna, ona jest tutaj bardzo szybko wchłanialna. Także i myślę, że, e, bo to jest też moja obserwacja, osoby mające problemy z dusznościami e, z, czy z takim oddychaniem as-, astmatycznym, to tutaj właśnie ulgę sobie też w tym znajdą.
Znaczy to jest akurat specjalnie spreparowana ta kurkumina i ksantohumol, ponieważ one normalnie nie rozpuszczają się w wodzie.
Mhm.
A tutaj jest to tak zrobione, żeby się rozpuszczało w wodzie. Także on, wchłanialność tego jest dużo razy większa niż, niż normalnego preparatu, tak? Ale po to jest, żeby one przechodziły właśnie nam przez śluzówkę nosogardła.
Tak jest.
I proszę Państwa, polecamy nasze produkty Magavena, więc również można przyłączyć się do systemu, polecać dalej, mieć z tego albo zniżki, albo prowizję. Działamy w ten sposób, aby mieć genialne produkty. Ciągle zbieramy testerów. Bardzo chętnie współpracujemy z naszymi testerami. Zapraszamy do Magaveny. Link referencyjny do dostania się do sklepu, do systemu zawsze jest pod każdym filmem, to proszę o tym pamiętać. Pod każdym filmem na YouTubie czy, czy, czy na Tagenie jest link referencyjny, gdzie można się zarejestrować w naszym systemie i w sklepie Magavena. Anetko, coś jeszcze?
Ja myślę, że ja e, taką gotowość mam dla Państwa, jeśli będziecie potrzebowali, e, zwłaszcza osoby, które chcą być testerami, chcą mówić o tych produktach, e, gdzieś promując też je dalej. E, dla osób, które będą chciały się przeszkolić, wie, będą chciały wiedzieć więcej, co mówi, co mówią publikacje, co mówi świat nauki o tych substancjach. Jestem gotowa Państwa przeszkolić i przygotować takie spotkanie, ale myślę, że terminy i propozycje niebawem.
No tak, myślę, że jeszcze, jeszcze w marcu zrobimy jakieś takie szkolenie dla tych, którzy chcą być właśnie testerami, tak?
To jeszcze jest. Mhm.
Czyli ten zasób informacji przede wszystkim naukowej, bo tu trzeba się podpierać bardzo mocno tymi badaniami naukowymi,
Tak.
które nie wiadomo dlaczego nie są popularne, tak?
Może nie w naszym kraju.
Może nie w naszym kraju.
No.
No dobrze. Serdecznie Ci dziękuję za rozmowę w takim razie, Anetko. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do systemu, zapraszamy do naszych produktów, zapraszamy do skuteczności.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do widzenia.